Horoskop miłosny od szesnastego do dwudziestego drugiego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Baran. Dla barana mamy dziewiątkę mieczy. Tutaj w tym tygodniu możecie mieć jakieś tematy związane z nieporozumieniami, troszeczkę Wam może być czegoś przykro, szkoda, więc tutaj ten tydzień może nie należeć do szczególnie udanych, ale też bardzo uważajcie na to w tym tygodniu, żeby ktoś nie wchodził Wam na głowę, żeby ktoś nie podcinał Wam skrzydła, bo jeżeli ktoś takie rzeczy Wam robi, to znaczy, że nie do końca wart jest Waszej miłości. Byk. A dla byków mamy kartę sprawiedliwości. Sprawiedliwość będzie mówić o tym, że mogą wracać jakieś osoby z przeszłości, mogą się odzywać dawne miłości, może tutaj powiedzmy ta przeszłość z powrotem do Was się dobijać. Tyle tylko, że pamiętajcie proszę o tym, że jeżeli powiedzmy ktoś w przeszłości narobił Wam krzywdy, narobił Wam powiedzmy smutków, to uważajcie, aby ta przeszłość się nie powtórzyła i żeby tutaj powiedzmy nie dać temu siły i mocy. Więc wracajmy do tych ludzi, którzy byli dla nas bezpieczni, wracajmy do tych ludzi, dla których jeszcze mamy to uczucie, natomiast trzymajmy się, trzymajcie się z daleka od osób, które jakąś krzywdę Wam wyrządziły. Bliźnięta. A dla bliźniąt mamy kartę okazji, czyli tutaj będziemy mieli, a, będziemy mieli siódemkę, siódemkę denarów, a siódemka denarów będzie mówić o tym, że patrz blisko siebie, nie szukaj miłości gdzieś tam powiedzmy hen daleko, gdyż ponieważ może się okazać, że twój partner, partnerka mieszka dwie ulice dalej. I przy tej karcie często gęsto my mamy taki kubeł zimnej wody, gdzie szukamy miłości daleko, szukamy miłości w internecie, a tu się okazuje, że ktoś, kto jest blisko, ktoś, kto być może jest w naszym sąsiedztwie, ktoś, kto być może jest tutaj powiedzmy um, naszym współpracownikiem, miłym okiem na nas spogląda, więc dobrze byłoby to miłe oko zauważyć. Rak. A dla raka mamy kartę zwycięstwa, czyli szóstkę buław i szanowny raku, w tym tygodniu z każdym się dogadasz. W tym tygodniu wszystkie rzeczy uporządkujesz. W tym tygodniu wiele rzeczy będzie po Twojej stronie, wiele rzeczy będzie działo się dobrze na Twoją rzecz, więc korzystaj z tej powiedzmy pozytywnej energii, gdzie możesz się dogadać, gdzie możesz kogoś zauroczyć, gdzie możesz kogoś zdobyć, więc w tym tygodniu warto odważyć się, warto zadziałać, warto przejąć inicjatywę i niech się dobre rzeczy dzieją. Lew. A zobaczymy co u lwa. A u lwa pokazują się tematy związane z powrotami. Mamy tutaj dziewiątkę kielichów. Dziewiątka kielichów to jest powrót do kogoś, powrót do czegoś, powrót do korzeni, więc jeżeli jesteś osobą, która jest w stałym związku, warto wrócić do początku tego związku, jak było na początku, jakie mieliście powiedzmy wtedy a, marzenia, pragnienia i tak dalej, żeby ten związek troszeczkę odświeżyć. Ale też jeżeli gdzieś tam powiedzmy z kimś się rozstałeś, rozstałaś, kogoś ci brakuje, to ten tydzień może być pomocny do tego, żeby tego kogoś odzyskać.
Zobaczymy, co dziać się będzie u panny. A u panny też mamy kartę powrotu. Tutaj mamy szóstkę kielichów. Szóstka kielichów będzie mówić o tym, że te osoby, które niedawno z kimś się pokłóciły, z kimś się rozstały, mogą liczyć na tego rodzaju, powiedzmy, powroty i wyjaśnienie spraw. Ale też, szanowne panny, ta karta może zwiastować powiększenie się rodziny, więc troszeczkę uważajcie na to, z kim się spotykacie, bo tutaj, powiedzmy, idzie wiosna i takie rzeczy lubią mieć miejsce. Zobaczymy, co u wagi. A u wagi mamy dwójkę denarów. Dwójka denarów to karta przepływu, bycia w kontakcie, to taka karta, gdzie warto ze sobą rozmawiać, ale też taka karta, gdzie warto zadbać o ten dobry kontakt. W sensie takim, że szanowna wago, jeżeli kogoś poznajesz, zadbaj o to, żeby dać wizytówkę, numer telefonu i żeby ten kontakt był utrzymany. Ale też, jeżeli na przykład zaniedbałeś, zaniedbałaś swojego partnera, ty pierwsza zadzwoń, ty pierwsza się odezwij, żeby było miło, żeby tutaj można było tą relację kontynuować. Skorpion. A u Skorpiona mamy skorpioniastą kartę, w sensie takim, że pokazuje się rycerz mieczy, a przy tym rycerzu mieczy troszeczkę, szanowne skorpiony, uważajcie na nieporozumienia z innymi kobietami, bądź też może się okazać, że jakaś pani też tutaj powiedzmy ma nadzieję na waszego powiedzmy partnera narzeczonego, et cetera. Ale też przy tej karcie troszeczkę uważajcie na inne kobiety, które mogą się wtrącać w wasze relacje, dając wam nie do końca dobre rady, więc przed tym przestrzegam. Strzelec. Dla strzelca mamy, mamy piątkę mieczy, a piątka mieczy to jest taka karta stawiania na swoim. Więc tutaj, szanowny strzelcu, pamiętaj proszę, że w tym tygodniu, jak do czegoś tam powiedzmy partnera, partnerkę dociśniesz, przyciśniesz, coś jemu, jej będzie nie w smak, może się to obrócić przeciwko tobie. Więc w tym tygodniu, szanowne strzelce, zadbajcie proszę o dyplomację, patrzcie nieco bardziej na uczucia i emocje powiedzmy waszych bliskich, do tego, żebyście tutaj powiedzmy no czegoś później nie żałowali. Zobaczymy, co u koziorożca. U koziorożca pokazuje się karta wieży, a karta wieży może zwiastować to, że może się z kimś nie spotkacie, może jakaś randka pójdzie bokiem, może tutaj powiedzmy ter- mogą się terminy tutaj powiedzmy nie składać, nie sklejać, ale też karta wieży może pokazywać pokłócenie się z byle powodu, więc troszeczkę tutaj powiedzmy pilnujcie, by nie wchodzić na pewne newralgiczne tematy, byleby tutaj powiedzmy jakichś tam niefajnych tematów pounikać, żeby tutaj ta atmosfera została zachowana w jak najlepszej formie i kondycji. Wodnik. A u wodnika mamy kartę pustelnika, więc też jakieś tematy osobiste mogą się nie poskładać. Być może ktoś dojrzeje do tego, żeby coś zakończyć, z kimś się powiedzmy rozstać albo znaleźć jakiś tam powiedzmy czas dla siebie. Natomiast no też są takie okresy w życiu, że w tym tygodniu może nie za bardzo Wam zależeć na tych kwestiach partnerskich i nikogo na, nikogo na siłę szukać nie będziecie. Zobaczymy, co u ryb. U ryb pokazuje się paź buław, a paź buław mówi o tym, że Mierz siły na zamiary, nie udawaj kogoś, kim nie jesteś, bo może być ci później głupio albo może być ci wstyd. I czasami tak jest, że poznajemy jakąś tam osobę, podajemy się powiedzmy za kogoś lepszego, fajniejszego, a później kiepsko jest to odkręcić albo ciężko jest to odkręcić, więc szanowne ryby, stawiajcie powiedzmy naprawdę, stawiajcie tutaj powiedzmy na realne oszacowanie swojej osoby, swoich możliwości. I tutaj tym sposobem, jak kogoś poznacie, to na pewno nie stracicie, to na pewno tutaj powiedzmy ta sytuacja może być tutaj, że tak powiem, dla Was dogodna i tutaj rozwojowa, bo jak kłamstwem kogoś poczęstujecie na początku znajomości, to niestety później ciężko to będzie odkręcać. Szanowni Państwo, jeżeli zainteresowały Was te treści, to serdecznie zapraszam na dobra wróżba kropka p l, gdzie znajdziecie a, nasze horoskopy, gdzie znajdziecie wibracje dnia, gdzie znajdziecie cały horoskop numerologiczny, więc serdecznie zapraszam, zachęcam, polecam dobra wróżba kropka p l, Sylwester Chordecki.